Dzisiaj jest bardzo szybki temat, ponieważ yy, wszyscy dobrze wiemy, że okazji nie wypuszcza się z ręki, a taka okazja mi się trafiła. Tylko trochę się sprawy pokomplikowały z tego względu, że laweta, którą miałem wypożyczyć, okazała się niesprawna, a jakby hol sztywny, który mam na dachu, no jakby nie wykorzystam go w tym momencie, ponieważ jadę sam. Ja wiem, wiem, szpara w drzwiach <laughs> oczywiście, ale to jest, to jest Land Rover, nie? I to jeszcze w dodatku Defender, więc to jest normalne. W każdym razie jadę. Trochę nie wierzę w to, co trafiłem, ponieważ yy, myślałem, że takie eksponaty to już się na złomach nie trafiają. A tutaj dostałem cynk, że na pewnym złomie od zeszłego tygodnia stoi właśnie gaz sześćdziesiąt dziewięć i podobno jest na sprzedaż. I podobno jest po dwa złote za kilo. Woohoo!
Oto i on. Piękna perełeczka. A teraz, skoro zobaczyliście już mojego złomowego gaza, to muszę wam pokazać moje drugie oblicze i zabieram was ze sobą na zakaźne, żeby pokazać wam pierwszą kastę, którą mam. A więc tutaj spoczywa właśnie pierwszy z moich gazów i pozornie może się wydawać, że to nadwozie jest w lepszym stanie niż to niebieskie, ale zaraz wam pokażę, o co chodzi. Konkretnie o to. Tu wszystko. Ktoś po prostu się nie szczypał i przyspawał blachę na blachę e, żywcem. Dlatego jeżeli chciałbym remontować to nadwozie, to w pierwszej kolejności musiałbym najpierw powycinać to wszystko, co zostało wstawione, a następnie dopiero udać się na piaskowanie, czyszczenie tego i dopiero można by zacząć spawanie właściwe nadwozia. Dlatego tamten jest dużo fajniejszy, ponieważ można go od razu przygotować i spawać. Nie trzeba tam robić żadnej przygotówki przed czyszczeniem i piaskowaniem.
Nowy star po strasznych jeździ dziurach. Nie pęka nic, resory ani rura. Mój nowy star z napędem na dwie osie, straszne kopyto po polu i po szosie. Mój nowy star na desce sześć klawiszy, sześć halogenów w kabinie air condition.
I tak oto prezentuje się mój złomowy gaz. Jest naprawdę w bardzo fajnym stanie. Pomimo, że jak zobaczycie za chwilę, to wydaje się, że nie, ale naprawdę jest kompletny, rokujący, ma dużo fajnych rzeczy. Są to archaiczne sprzęty, więc dużo rzeczy tam w nich jest takich już niespotykanych w tych czasach, jak na przykład amortyzatory ramieniowe, czy mocowanie do korby z przodu, rozrusznik na nogę, pedały, które idą w ziemię, nie są podwieszane, dużo wajch od napędów, zamiast jednej od reduktora i napędu to mamy tutaj dwie osobne, zresztą jak w Ułazie. Jest piękny to, te, te ślady historii na nim, to ile tu jest warstw farby, pokazuje, ile lat to auto już jeździ, <laughs> jeździło, a teraz będzie jeździć znowu. Tyle, że w nieco innym wydaniu <laughs> niż dotychczas, bo będzie całkowicie odnowiony. Trzeba będzie to wszystko wyczyścić, wypiaskować, ponaprawiać yy, blacharkę, porobić różne rzeczy, ale, ale odwdzięczy się zapewne piękną jazdą w słoneczne dni, kiedy będzie można sobie zdjąć plandekę z niego i pośmigać, gdzie się tylko człowiekowi zamarzy. Biorę sobie deskę, bo nie mogę się doczekać już tego, jak będę tu siedział normalnie za kółkiem. Za fajerą gaza. Teraz siedzę wiadomo niziutko, ale pozycja jest piękna. Widać, że samochód nie jest znikąd przywleczony, ponieważ są tu polskie akcenty, tak jak ta kierownica z malucha, yy, przełączniki z malucha, jakieś liczniki polskie, tak jak ten tu prądu, to jest jedyny licznik polski w tym samochodzie i taki jest. Poza tym jest praktycznie e, samochód oryginalny. No jeszcze ma ten pałąk, ale tak to silniczek, wycieraczek oryginalny. No i kompletność. Brakuje mu zasadniczo do szczęścia silnika i mógłby pewnie jeździć, ale, ale jest skrzynia biegów, trzybiegowa oryginalna. Ciekawe w ogóle, czy chodzi.
No, chodzi. Już czuję, jak tu będę wajchował jedynka wsteczny w terenie. Jest ręczny reduktor, przedni napęd, dopinanie. No, były to bardzo samochody przemyślane pod względem prostoty konstrukcji, żeby każdy sobie był w stanie poradzić z naprawą tego auta i z drugiej strony funkcjonalność. Tak jak to mówił chyba Motobieda, tu nie ma żadnej przypadkowej rzeczy w tym samochodzie. Tu wszystko jest po coś. Wszystko jest po coś, do czegoś potrzebne i wszystko ma swoje zastosowanie, wykorzystanie. Także no taka kwintesencja prostoty <laughs> samochodu i tej niezawodności. Jezus, ja po prostu odruchowo biorę te wajchy, bo już się nie mogę doczekać. No, a tak szczerze po prawdzie, to powiem wam, że na gaza to już czekam o, czwarty rok. <laughs> Czwarty rok mi się robi gaz. E, właśnie w tym miejscu, gdzie stoi ten, bo ten gazik nie przyjechał do mnie pod dom, tylko pojechał od razu do mojego znajomego, który, e, który się podjął i zaoferował mi taką, <laughs> takiego gaza, że, że go mi zrobi. Tylko że w przypadku takich samochodów najważniejsze, co trzeba mieć, to cierpliwość po prostu. I tak sobie już trwa to cztery lata. Jeżeli mi pozwoli, to za chwilę Wam pokażę, na jakim etapie już ta renowacja, rekonstrukcja jest. Bo pomimo, że wszystko jest jakby teoretycznie w rozsypce, to zbliża się to powoli już ku końcowi, bo bierzemy się już w tym momencie za nadwozie. Oczywiście na wiosnę, jak trochę pogoda się poprawi, to rozbiorę tego gaza. Wybierzemy lepsze części z niego, co lepsze to się pozbiera, co gorsze, no to zostanie na drugiego gazika, o którym zaraz Wam powiem. I po prostu będzie już można to piaskować, czyścić, malować. I zasadniczo przystąpimy do etapu składania tego e, pierwszego gaza, który będzie oryginalny. W momencie zakupu tego niebieskiego gaza ja wrzuciłem tak e, z ciekawości post na Facebooka, na grupę Znaleziska ze złomowiska. Oczywiście wylało się tam na mnie, że jestem głupi, że to bez sensu, że po co mi w ogóle taka kupa złomu, bo nie określano tego nawet autem, tylko kupą złomu. No to ja już Wam wytłumaczę, po co mi to. Nadwozie, które mam do tego gaza, który się buduje na oryginał, było już poprawiane wstępnie, znaczy wstępnie. Ktoś je kiedyś spawał. No i jak to u nas zawsze bywa, zamiast to wziąć, powycinać i wstawić tak, jak powinno być, to ktoś po prostu blacha na blachę, szast prast. I tak było zrobione tamto nadwozie. To nadwozie praktycznie nie było wcześniej ruszane. Może jeden narożnik z tyłu i ewentualnie progi, ale poza tym ono jest nietknięte, więc jest bardzo fajne do właśnie renowacji.
Bo lepiej jest coś wyczyścić i nawet jak dziury wyjdą, to to łatać, niż zabierać się od tego, że pierwsze trzeba wyciąć to, co ktoś już kiedyś podziadował, a dopiero potem znowu zaczynać spawanie i, i naprawy. Kolejnym powodem, dla którego tego gaza kupiłem, no to pomijam moją graciarską fantazję, że i tak bym go kupił, nawet jakby mi nie był potrzebny, to bym go wziął, bo, bo jest śliczny i piękny i bym włożył pewnie silnik i nim ciorał. Ale kolejnym powodem było to, że nadwozia gazów, same te wanny, są już bardzo drogie. Ja szukając przez ostatnie trzy miesiące, cztery nadwozia, spotykałem się z cenami od trzech do sześciu tysięcy za gołe nadwozie, bez drzwi, bez klapy, bez maski, po prostu sama ta kasta, wanna. Tyle to kosztuje. No a tutaj hmm, udało się kupić gaza całego, co prawda bez silnika, ale całego gaza udało się kupić taniej niż nadwozie. Więc myślę, że było warto, zwłaszcza że będę chciał budować też drugiego gaza, do którego właśnie przechodzimy. To będzie gaz taki stricte leśny, którym będzie można po prostu upalać i tam z tego gaza, no nie oszukujmy się, niewiele zostanie, pewnie tylko zarys i ryjek, bo, bo to ryjek tworzy zmotę i ryjek przedstawia jakby co było natchnieniem i bazą <laughs> do stworzenia jej. Także u mnie tym natchnieniem, muzą i weną jest ryjek Gaza sześćdziesiąt dziewięć właśnie, bo od dziecka, odkąd pamiętam, one mi się podobały, były po prostu niesamowite. Zawsze chciałem takiego mieć i przyznam się Wam, że już miałem jednego, ale z przodem w agonalnym stanie. Jak znajdę zdjęcia, to Wam tutaj wrzucę na przebitki, żebyście mogli zobaczyć. Poza tym, no oczywiście, że teraz żałuję, że go sprzedałem, ale wtedy no jakby wydawało mi się, że nie ma sensu go zostawiać, bo był bardzo niekompletny, ale był to bardzo wczesny rok produkcji, bo to był pięćdziesiąty szósty rok i by mi tamta kasta pięknie pasowała do, do tego oryginału, ponieważ ten oryginał to jest rocznik sześćdziesiąty. No a zmotka to zobaczymy, bo głowię się właśnie nad tym, jakie mosty, jaki silnik do tego wsadzić, jakie, jakie napędy i no ale to na to jest czas. Pierwsze trzeba zrobić tego oryginała, a w międzyczasie można już, jak będzie buda i rama wybrana lepsza, to można zacząć robić bazę, czyli tą ramoklatkę. Będzie ciekawie. Także będą dwa gazy, oryginał i zmota, a następny film to będzie prezentacja ułaza mojego kolegi Piotrka, który przywiózł mi go na jakieś delikatne poprawki kosmetyczne. Ułaza też fajnie warto nagrać i jeżeli mi się uda, to zestawię go z drugim tutaj ułazem lokalnym drugiego mojego kolegi, który jest już nieco bardziej zmotany, już z oryginału to tylko przypomina go z zewnątrz. Także Myślę, że będzie ciekawie. Zaraz poszukam tych części i tych elementów, które są do tego oryginalnego gaza. Jeżeli będę mógł nagrywać, to wam je pokażę. Cześć.